Chwilę będziemy to rozbijać na poszczególne segmenty, ale nie dziwi panów to, że my mamy drugi, jak się okazuje, najwyższy deficyt w Unii Europejskiej.
I mamy najniższą inflację i najwyższy wzrost gospodarczy, więc czasami w takich sytuacjach, jak jest sytuacja kryzysowa, to trzeba w umiejętny sposób posługiwać się też takim narzędziem jak deficyt budżetowy, ale trzeba to robić uczciwie, to znaczy nie wolno tego ukrywać w funduszach pozabudżetowych i udawać, że tutaj w budżecie jest niski deficyt, a tak naprawdę te wydatki są bardzo duże.
No tak, bo nasi słuchacze prawdopodobnie nie zajmują się na co dzień budżetem państwa, więc wyjaśnijmy jedną najprostszą rzecz, że do niedawna w Polsce były dwie metody liczenia tego deficytu. Jeden nazwijmy to metodą polską, a drugi metodą europejską. No i w metodzie polskiej można było zrobić więcej niż w metodzie europejskiej. W związku z tym rząd Morawieckiego korzystał z tej luki przepisowej i jak powiedział przed chwilą premier Pawlak, upychali ten dług w innych szufladkach. No i w pewnym momencie trzeba było ten dług zarejestrować i pokazać. Problem według mnie polega na tym, że to jest poważna sytuacja i przez ostatni rok o tym nikt się nie przejmował, ponieważ jest to założenie, że będziemy rosnąć, więc wyjdziemy z tych problemów.
I tutaj